Żyjmy coraz lepiej po raz 374.
Mnie w ogóle generalnie rzecz biorąc zależy na tym, żeby myśleć, <laughs> żeby odnosić się do rzeczywistości, do tego, co słyszymy, z perspektywy własnego doświadczenia. Chcę dzisiaj powiedzieć o kozie. To znaczy pochyłe drzewo symbolizuje tutaj, znaczy jest, można na dwa sposoby do tego podejść, no ale pierwszy sposób to jest taki, że symbolizuje ono człowieka przeciążonego, człowieka słabego, już dotkniętego w jakiś sposób losem, życiem, sytuacją, w której jest. My raczej opiekujemy się takimi ludźmi na tyle, na ile trzeba.
Witamy w kolejnym odcinku podcastu Żyjmy coraz lepiej. Podcastu z dobrymi intencjami i pozytywną energią, ale także z rzetelną wiedzą i olbrzymim doświadczeniem we wspieraniu rozwoju osobistego. Chodzi nam o to, aby ludziom żyło się coraz lepiej, aby byli coraz bardziej spełnieni, radośni i szczęśliwi. A że sposobów na spełnione życie jest tyle, ile ludzi, więc każdy z nas musi znaleźć ten swój. 5 razy w tygodniu przygotowujemy dla Ciebie nowy, ciekawy odcinek. Jeżeli lubisz nas słuchać, to prosimy o reakcję. Polub nas, skomentuj, napisz, odpowiedz do nas, tak jakbyśmy po prostu sobie rozmawiali. A teraz już zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka.
Dzień dobry. Mamy piątek, a zatem dzień, w którym odnoszę się do różnego rodzaju bonmotów, do przysłów, do różnego rodzaju powiedzeń, a czasem nawet także do stwierdzeń, które znajduję gdzieś tam w internecie. Tomek Kniat, z którym razem prowadzimy ten podcast, powiedział mi dzisiaj, czy ja bym nie mogła <laughs> znaleźć jakiegoś powiedzenia, jakiegoś przysłowia czy cytatu, z którym się zgadzam i o którym mogłabym mówić rzeczy dobre, dlatego że on mam wrażenie i słuszne, że tutaj mówię tylko o takich rzeczach, z którymi polemizuję. No cóż, odpowiedziałam na to Tomkowi i odpowiadam wam, kochani, gdybyście mieli takiego rodzaju wątpliwość, dlaczego to właśnie <laughs> tak jest, a nie inaczej. No cóż, jeżeli są przysłowia, które niosą jakąś prawdę, no to one są, funkcjonują i ja jakby niekoniecznie tutaj muszę się odzywać. Podobnie jeżeli chodzi o różnego rodzaju cytaty i bonmoty, no takich cytatów jest mnóstwo. Gdybym ja chciała robić audycję na temat bonmotów, z którymi się zgadzam, no to musiały to by być kolejny dzień, kolejny program, kolejne jakby spojrzenie na rozwój osobisty z takiego właśnie kąta, z takiej właśnie perspektywy. Natomiast ja właśnie mówię o tym, z czym się nie do końca zgadzam, albo co bardzo chciałabym wyjaśnić w taki sposób słuchaczom, aby lepiej to rozumieli. Mnie w ogóle generalnie rzecz biorąc zależy na tym, żeby myśleć, <laughs> żeby odnosić się do rzeczywistości, do tego, co słyszymy, z perspektywy własnego doświadczenia, a nie tylko powtarzać to, co mówią inni i cytować pewne rzeczy, czy stawiać pod tym lajki, nie zastanawiając się nad tym, czy istotnie jest tak właśnie. Nikt nie ma monopolu na prawdę. Nikt nie ma monopolu na prawdę, ani ja, ani celebryci, ani żadne osoby z wielkimi nazwiskami, a do tego jeszcze właśnie czasami jest tak, że osoby, które są celebrytami z zupełnie innej dziedzinie niż życie, traktowani są jako osoby, które można cytować. To, że ktoś jest dobrym pisarzem, wcale nie znaczy, że zna się na życiu. To, że ktoś świetnie śpiewa, też nie znaczy, że zna się na psychologii. I fakt, że ktoś ma, nie wiem, męża znanego sportowca albo sam jest sportowcem znanym, czy aktorem, czy aktorką, też nie znaczy, że zna się na psychologii, medycynie, wychowywaniu <laughs> dzieci i innych różnych sprawach. Dlatego chcę na to zwracać jakby taką uwagę. Myślmy, kochani, kiedy coś czytamy, bo to jest coś, co jest na pewno potrzebne i spowoduje, że będziemy w inny sposób lepszy, mam nadzieję, pojmować rzeczywistość. A dzisiaj już to przysłowie, o którym chcę mówić. Chcę dzisiaj powiedzieć o kozie. To znaczy, na pochyłe drzewo każda koza wejdzie. Znane jest to przysłowie. I oczywiście, ponieważ mówimy tutaj w marcu o tematach takich smutnych trochę, no bo depresja, bo takie wszelkiego rodzaju związane z życiem, przeżycia przykre, emocjonalne, przykre stany emocjonalne, właśnie dochodzące aż do depresji. I tutaj przy okazji właśnie chciałam też powiedzieć o czymś, co też łączy się ze sprawami przykrymi. No bo przecież pochyłe drzewo to symbolizuje tutaj, znaczy jest, można na dwa sposoby do tego podejść, no ale pierwszy sposób to jest taki, że symbolizuje ono człowieka przeciążonego, człowieka słabego, człowieka może już dotkniętego w jakiś sposób losem, życiem, sytuacją, w której jest. Czyli krótko mówiąc, człowieka, który nie ma siły się bronić. Człowieka, który jest słaby z takiego czy innego punktu widzenia. Słaby to nie znaczy, że jest to jego wina. W ogóle niektórzy ludzie z tego powodu właśnie, żeby nie zostać uznanym za słabych, nie przyznają się do pewnego rodzaju swoich wewnętrznych problemów, czy do stanów, nawet na przykład właśnie do takich stanów jak depresja. Ale to nie o taką słabość chodzi, po prostu chodzi o to, że ktoś nie jest tak silny, żeby stać pionowo, żeby odeprzeć pewne rzeczy. Życie mogło go tak ukształtować, dzieciństwo, choroba, wszelkiego rodzaju inne sytuacje, jakieś to, o czym mówimy we wtorki bardzo często, czyli specjalna droga życiowa związana z jakąś chorobą, czy związana z wypadkiem, czy z jakąś wadą przy okazji urodzenia, wadą organizmu, która potem owocuje określonym stanem psychicznym, fizycznym i tak dalej. To są takie osoby. I teraz, czy rzeczywiście to jest tak, że takie osoby są traktowane przez wszystkich, każda koza wejdzie? Czy takie osoby traktowane są przez wszystkich, no właśnie, niedobrze? Czy dlatego, że ktoś jest słaby, czy dlatego, że ktoś nie do końca jest w stanie sprostać temu wszystkiemu, czego oczekuje się od niego w życiu? Czy rzeczywiście ludzie tak działają, że na to pochyłe drzewo wchodzą, że są niedobrzy w stosunku do tych ludzi, że traktują ich niewłaściwie? Wydaje mi się, że owszem, tacy ludzie też są, ale tylko też, że tacy ludzie istnieją, no ale to nie są dobrzy ludzie. I wydaje mi się, że człowieczeństwo właśnie tym się charakteryzuje, że my raczej opiekujemy się takimi ludźmi na tyle, na ile trzeba, bo czasami ta opieka nie daje tak naprawdę dobrych rezultatów, raczej trzeba pozwolić na pewien wysiłek. Ale w każdym razie, że jesteśmy życzliwi w stosunku do tych ludzi, że chętnie ich wesprzemy, że chętnie będziemy dla nich, że rozumiemy. Świat w tej chwili jako ludzie, jako społeczeństwo poszedł bardzo daleko w kwestii wszelkiego rodzaju troski o ludzi nazywanych niepełnosprawnymi, którzy wymagają specjalnych jakby urządzeń, specjalnego potraktowania w rzeczywistości takiej komunalnej, takiej miejskiej czy innej, do tego, żeby mogli się poruszać i tak dalej. Wspieramy to wszystko, robimy takie rzeczy. Chcemy, żeby ci ludzie jak najbardziej korzystali z życia, czyli nie mogę się zgodzić z tym, że przysłowie na pochyłe drzewo każda koza wejdzie, tak rozumiane jako właśnie dokuczanie temu drzewu, czy dokuczanie temu człowiekowi, czy niedbanie takiego człowieka nie jest prawdziwe. My, ludzie, jesteśmy jednak Dobrzy głównie. Jesteśmy jednak solidarni i bardzo często wspieramy właśnie takie osoby. Jest jeszcze inne rozumienie tego powiedzenia, a mianowicie takie, że pochyłe drzewo jest łatwe do tego, żeby na nie wejść. Więc czasami można użyć tego przysłowia i spotykałam się z takim użyciem, że po prostu jeśli coś jest łatwe, no to każdy jest to w stanie zrobić. No nie ma co używać go, uważam, w takim kontekście, dlatego że jeżeli ktoś coś zrobi, jeżeli ktoś osiągnie jakąś rzecz, nawet jeżeli ona jest niewielka, nawet jeżeli faktycznie to drzewo nie było jakimś wielkim osiągnięciem, żeby się na nie wspiąć, to warto jest docenić. Taki sukces warto jest go zauważyć, dlatego że tak naprawdę to, jak funkcjonujemy w życiu, w dużej mierze zależy od tego, ile tych sukcesów odnosimy. Więc jeśli nawet ktoś zauważy nasz sukces przy okazji pochyłego drzewa, to może to spowodować, że wejdziemy i na takie, które pochyłe nie jest. To tyle na dziś, kochani. Bardzo dziękuję.
To wszystko na dzisiaj. Podcast Żyjmy coraz lepiej jest tworzony w Toronto przez Iwonę Majewską-Opiełkę i Tomka Kniata. Zapraszamy do darmowej subskrypcji. Jesteśmy dostępni już na każdej platformie, gdzie można słuchać podcastów. Wystarczy nas tam poszukać. A po więcej informacji zapraszamy na stronę www.majewska-opiełka.pl. Jesteśmy też na Facebooku i na Instagramie. Jeżeli uważasz, że nasze podcasty pomagają Ci w Twojej drodze do jeszcze lepszego życia, to proszę, przedstaw nas swoim przyjaciołom. Niech też skorzystają. Do usłyszenia.